Limfografia to jest badanie, w którym używamy zieleni indocyjaninową, czyli taki barwnik podawany podskórnie, który służy nam do obrazowania funkcjonalnego układu limfatycznego, zwłaszcza powierzchownego układu limfatycznego. I jest to w miarę nowe badanie, ono od mniej więcej pięciu, siedmiu lat funkcjonuje, ale daje nam bardzo dobre wyniki, e, pokazując nam uszkodzenie u pacjentów, e, którzy mają problem z układem limfatycznym.
Badanie wykonujemy w ten sposób, że w zależności od tego, czy mamy do czynienia z kończynami dolnymi czy górnymi, podajemy niewielką ilość barwnika w przestrzenie między palce, albo rąk, albo stóp i zaczynamy obrazować, bo barwnik, który podany, podany w ten sposób, wchodzi tylko i wyłącznie do naczyń limfatycznych. I zaczynamy obrazować, bo widzimy, jak barwnik zaczyna wchodzić do tych naczyń. Obserwujemy, co się dzieje bezpośrednio po podaniu. Następnie pozwalamy pacjentowi na ruchy, czyli albo ściskanie piłeczek, albo ruchy stopami. I znowu widzimy, co się dzieje w czasie ruchu, a potem y, pacjent idzie albo na spacer na godzinę, albo przez godzinę pracuje, y, ściskając piłeczkę i wtedy widzimy już pełny obraz układu limfatycznego.
Limfografię warto wykonać u wszystkich pacjentów, u których istnieje podejrzenie uszkodzenia układu limfatycznego. Przede wszystkim u pacjentów po leczeniu onkologicznym, u takich pacjentów, u których była wykonana nie tylko operacja, ale także usunięcie węzłów chłonnych, czyli limfadenektomia, a także następowa radioterapia. Tacy pacjenci to są pacjenci predysponowani. Ale badanie limfograficzne wykonujemy także u innych pacjentek po urazach, czy po, po skaleczeniach, po złamaniach, po protezach stawów biodrowych, czyli we wszystkich takich przypadkach, kiedy pacjentowi z jakiejś niewyjaśnionej przyczyny puchnie kończyna górna czy też kończyna dolna. Na podstawie badania limfografii barwnikowej, fluorescencyjnej wykonujemy także kwalifikację pacjenta do leczenia operacyjnego. Czy też pacjent będzie wymagał tylko i wyłącznie leczenia rehabilitacyjnego, czy kompresjoterapii, czy też będzie mu można pomóc jakimś typem leczenia operacyjnego, czy przy użyciu zespoleń limfatyczno-żylnych, czy przy użyciu przeszczepu węzłów chłonnych, czy też po prostu przy użyciu metody reduk- redukcyjnej leczenia obrzęku limfatycznego. Ponieważ u Pani zachowane są naczynia limfatyczno-żylne, jeszcze widać, że na całej kończynie, kończynie górnej one są w, dobrej, w dobrym, w dobrym stanie, to zespolenie limfatyczno-żylne najlepiej byłoby robić gdzieś w okolicy pachy, czyli oznakujemy sobie miejsce spływu tych naczyń do pachy.
I tutaj najlepiej byłoby myśleć gdzieś na przebiegu tych naczyń, żeby zrobić, po to, żeby wykorzystać te naczynia, które są zamknięte od strony pachy i które są, nie mają, nie mają wpływu do pachy, a są stosunkowo największe w stosunku do naczyń na całej kończynie górnej.
Tak jak pani doktor przed chwilą powiedziała, to badanie wykonujemy zwłaszcza u pacjentów, którzy przeszli leczenie onkologiczne. Wiadomo, że Amazonki takie badanie przeszły. Najistotniejsze w tym badaniu jest to, że możemy bardzo wcześnie wykryć bardzo początkowy etap tworzenia się obrzęku, co pozwala nam na bardzo wczesne wdrożenie odpowiedniej terapii, niezależnie od tego, czy to będzie tylko terapia konserwatywna, czy też zabieg chirurgiczny. A każda terapia rozpoczęta bardzo wcześnie daje najlepsze efekty i pozwala zapobiec tworzeniu się obrzęku takiego zaawansowanego, z którym już trudno sobie poradzić.
Limfografia jest badaniem bezpiecznym. Podajemy znikomą ilość barwnika i podajemy ten barwnik nawet u e, nowonarodzonych dzieci. W związku z tym e, nie widzimy przeciwwskazań do wykonywania u zdrowych osób, y, które nie mają jakichś ciężkich chorób. No natomiast jeśli występuje zaawansowany stan zapalny na kończynie, to zawsze lepiej wyleczyć ten stan zapalny i poczekać do, do momentu, kiedy kończyna będzie w dobrej formie i wtedy wykonać badanie. Działa.
Czyli świetna robota, pani doktor.
Wygląda, że działa. Dziękuję.
<laughs>